No to dawaj go.
Ja się właśnie, mało tego, jestem jeszcze absolutnie zainteresowany, bo ja już, pani, pani widzi, co ja mam, pani widzi, co ja mam na, na kamerze?
Proszę pana, wy jesteście młodzi, młodymi ludźmi i to was najbardziej dotyczy.
No właśnie mówię, pani widzi, co ja mam na kamerze, są trzy karty SIM. Jeżeli to jest prawda, że to pięć G jest szkodliwe, to ja będę najbardziej dostawał, a...
Proszę pana, jeżeli by to nie było szkodliwe, to byśmy tu nie byli. Po pierwsze, pan jest młodym człowiekiem. Przed panem jest cała przyszłość pana, pana dzieci, pana wnuków. I to pan i młodzi ludzie powinni tutaj być murem stać.
Mm.
I wie pan, to, że pan się troszeczkę mądruje, że to jest nieszkodliwe, to jest pan w błędzie, bo proszę mi pokazać badania na ten temat.
Znaczy nie mądruję właśnie, ja tak nie uważam, nie powiedziałem tak absolutnie. Ale nie, właśnie mówię, że jeżeli to jest szkodliwe, to ja...
Nie ma żadnych badań, a my nie chcemy być, my chcemy żyć w wolnym kraju.
Ale pani mi nie imponuje, że ja mówię, że to nie jest nieszkodliwe.
Proszę pana, my, my nie chcemy być królikami doświadczalnymi we własnym kraju, proszę pana, i tyle.
Absolutnie, wręcz przeciwnie. Właśnie chciałem się dowiedzieć, bo ja będę po trzykroć królikiem doświadczalnym, mam trzy karty SIM na routerze do streamów, więc jak będzie to pięć G, po prostu chciałem się dowiedzieć, jakie są, no jakie własne życzenie, ale chciałem się dowiedzieć, czy faktycznie mi coś grozi, czy zrezygnować ze streamów na przykład, czy faktycznie mi coś grozi, czy jakby mamy jakieśkolwiek badania takie, nie wiem.
No właśnie o to chodzi, że badań nie ma i dlatego tutaj jesteśmy.
Hmm?
Mi tutaj na tym świecie zostało pięć minut, ale mam dzieci, mam wnuków i chciałabym, żeby doczekali tak jak ja szczęśliwej starości, chociaż nie do końca doczekuję tej szczęśliwej starości, bo widzi pan, powinnam się wnukami zajmować, a ja tutaj się zajmuję protestem.
Hmm.
A to powinni rządzący robić za nas, niestety.
Ale bo dzisiaj na komisji co powiedziano?
No, było dużo wypowiedzi, dużo mądrych ludzi, dużo profesorów.
Ale jakiekolwiek badania pokazano, czy, czy nie?
No żadnych. Jakie ma pan badania?
Dobra, były
Na, na szczurach? No
Aha, czyli to...
zacytowane artykuły różnych światowych.
Tak, czyli, ale badania na szczurach były, tak? W sensie, bo ta pani mówiła mi, że badania na szczurach faktycznie wykazują, że tam występuje u szczurów w trzecim pokoleniu zanik zdolności reprodukcyjnych.
Tak, mutacje, mutacje genowe.
I, i tak, to faktycznie ktoś, kto, ale kto to badał? Czy to badał jakiś polski ośrodek, czy to...
Instytut Ramazzini we Włoszech i pani Fiorella Belpoggi ostatecznie jednoznacznie na konferencji w Krakowie w zeszłym roku przedstawiła badania jednoznacznie świadczące o tym, że w trzecim pokoleniu u szczurów nie rodziło się już żadne potomstwo.
A? Mm? Mhm.
I problem polega na tym, że generalnie na początku badano szczury i napromieniowywano je odpowiednią po prostu dawką promieniowania elektromagnetycznego, po czym sprawdzano, jaki to będzie miało długofalowy efekt.
Mm. Mm.
Pieniądze
Powtórzyć nazwisko.
Fiorella Belpoggi, Instytut Ramazzini.
No to sprawdzimy.
Pieniądze poszły z budżetu Włoch na to i to były granty, że tak powiem, rządowe i to były oficjalne badania, to nie jest żadna jakaś ściema.
Mhm. Tak, ale czy mamy pewność, że te ilości, na które były, te ilości, które zostały aplikowane szczurom, one to są, to są odpowiednie ilości, takie jak te, które nam się aplikuje poprzez, poprzez używanie telefonów komórkowych, czy to jest, to jest jakoś...
Powiedziałbym nawet, że te, że te wartości, które były aplikowane szczurom, są niższe od tych, które są obecnie w Polsce przyjęte, co już ma prawo budzić obawy, bo jeżeli w Polsce dzisiaj norma wynosi sto tysięcy mikrowatów na metr kwadratowy, a normy, jakie i czy promieniowanie, na jakie były wystawione szczury, było znacznie poniżej tych przyjętych poziomów, no to niech pan sam po prostu spróbuje po prostu sobie odpowiedzieć już na to pytanie, tak?
Mm. Mm. Mm.
Jeżeli są niższe poziomy i w trzecim pokoleniu całkowicie zanika zdolność reprodukcji organizmów żywych, a przede wszystkim robi się
Ale chodzi o kasę, czy nie liczą się ze zdrowiem, czy chodzi o świadome, bo niektóre też
Przede
To chodzi o widać
teorie, że depopulacja...
wszystkim, przede wszystkim chodzi o kwestię władzy nad
depopulacji.
No.
światem, połączonej z pieniędzmi i chęcią
Depopulacji Polaków.
No takie właśnie słyszałem też.
przetrzebienia, chęcią przetrzebienia przede wszystkim populacji, czyli, czyli po prostu tego, żebyśmy szybciej umierali, byli od jak najmłodszych lat, że tak powiem, bywalcami w szpitalach, żebyśmy stali się klientami koncernów.
To jest interes, to jest interes.
Chodzi o pieniądze.
Tak, ale to kto, dobra, no to jeżeli to jest interes, to ktoś musi coś traci, my tracimy zdrowie, kto zyskuje w takim razie?
Zyskują firmy, koncerny farmaceutyczne, które mają czysty zysk.
Mhm.
Im więcej ludzi choruje, tym więcej z tego mają zysku. No przecież to jest, to jest prosty, prosty interes.
Mhm.
No.
Ale czy to te, te kwestie depopulacyjne to mają, mają na celu jakby zrobienie miejsca dla jakiejś innej nacji, czy...
To by się można tylko domyślać. No wiadomo, jeśli coś nie wiadomo o co chodzi, to wiadomo o co chodzi. No. Przecież nie, nie wszystko trzeba pisać dużymi literami, wystarczy zostawić przerwę i jasne jest co, co za tymi wierszami można resztę dopisać.
Mm.
No i wiadomo, w czym jest rzecz. Jeżeli jest ustawa siedem siedem sześć, która wchodzi i ona jest bezprawnie w ogóle wdrażana w życie, i, a zarazem próbuje się wywierać naciski w taki czy inny sposób na, na, na decydentach w kraju, czyli na, na politykach, a oni...
A ja prób- próbuję się na naszych politykach wywierać jakieś, jakieś naciski na, na nich, żeby...
No ale wie pan, no przecież to nie potrzeba widzieć, przecież jeżeli oni już pełzają pół metra pod ziemią, no to, to znaczy, że oni już...
Bo dzisiaj była jakaś była komisja, prawda, były obrady dotyczące tego tematu i pan był świadkiem tych obrad?
No tak, no, bo dlatego jak koledzy byliśmy razem na, na, na tych obradach i społeczeństwo mówi jasno, że non possumus, czyli nie wyraża zgody.
Ale to jest tak, że posłowie się boją wychylić, czy nie widzą problemu?
Yy, wie pan, to ciężko powiedzieć, czy oni nie widzą problemu. Ja myślę, że skoro to jest człowiek inteligentny, to on doskonale wie, o co chodzi.
Mm.
A, a, i to jest jeszcze gorzej, bo jeśli wie, o co chodzi, a daje na to y, y, ciche przyzwolenie, znaczy, że jest wrogiem y, naszego polskiego narodu. No.
Jeśli można zabrać chociażby jeden głos.
Oczywiście z wielką chęcią i nawet powiedziałbym, że, że jesteśmy na żywo, więc, więc absolutnie tutaj...
Ale nie będę, nie będę, nie będę długo, nie będę długo dyskutować.
Tak.
Ponad wszelką wątpliwość zdrowie, życie jest najważniejsze.
Zgadzam się, tak.
I w tym momencie tu, w momencie, kiedy tu stoimy, chcemy powiedzieć, że nie jest nam to obojętne. Ta technologia nas zabije, zniszczy, jeśli chodzi o nasze zdrowie, ponieważ nie ma badań, nie jest to udokumentowane.
Znaczy są jakieś pojedyncze, pan mówił, że są badania włoskie.
Ale to nie jest jeszcze potwierdzone i nie będziemy królikami doświadczalnymi, także proszę po-, potraktować sprawę poważnie, bo można to odwrócić, odwrócić w całkiem w inny sposób, ale nie róbmy tutaj cyrków, tylko my żeśmy przyszli, żeby Warszawa się dowiedziała, że, że była debata i to my mamy wyciąg-, my mamy wyciągnąć wnioski dalsze i się zapoznawać z tematem i o to nam właśnie chodzi, żeby rozpowszechniać ten temat, a tutaj nie jest czas na to, żeby w sposób taki, czy ja mam rację, czy ktoś ma rację, bo to jest temat, to jest tak, aczkolwiek ja rozumiem, tylko że to jest, tylko że to jest temat jednoznaczny, że to jest szkodliwe i, i tu nie ma, ludzie umierają i trzeba po prostu zrobić stop, bo rak nie wybiera sobie, czy ktoś jest młody, czy starszy, prawda?
Mhm, jak najbardziej. Mhm. No dlatego to pokazujemy, dlatego o tym mówimy, żeby ludzie się dowiedzieli, że jest dyskusja, tak. Mhm. No, w taki sposób się prowadzi dyskusję jako dziennikarz, wie pani, no zadaje pytania, no kwestia, że adwokat diabła czasami nawet, ale... Mm. Mm. Nie, oczywiście, ale, ale też wiemy, prawda, że rakotwórcze są rzeczy znajdujące się, nie wiem, w mięsie, w jedzeniu, że...
Tak, ale, ale trzeba nazywać rzeczy po imieniu.
że mm.
Trzeba nazywać rzeczy po imieniu. Jeśli coś jest szkodliwe, to powinno się ukazać w mediach, żeby społeczeństwo wiedziało o tym i mogło zdecydować.
No każdy mówi, że palenie jest szkodliwe i tak ludzie palą, wie pani.
Ale, ale to wtedy jest dobrowolny wybór.
Mm.
A w tym momencie ktoś nie ma wyboru, bo o tym nie wie.
Mm. Ale z tych wszystkich czynników kancerogennych, czemu akurat ten jeden budzi taką wyjątkową, wyjątkowy opór państwa?
Ale to, ale nie, ja...
Czemu akurat przeciwko pięć G się państwo zdecydowali protestować?
No bo to jest najważniejszy teraz temat, którym się powinniśmy zająć, ponieważ utrata zdrowia i życia jest najważniejsza w, ty-, w tych czasach, ponieważ technologia jak wejdzie, to już jej nie cofniemy.
Mm.
Proste.
Problem...
A kiedy, kiedy ma to wejść w ogóle?
To jest jeszcze sprawa otwarta, tylko problem polega przede wszystkim na jednej kwestii. Jeśli ma pan telefon komórkowy i pan na własne ryzyko używa go kilka godzin dziennie, choć są badania potwierdzające, że w, chyba wczoraj w radiu ukazał się raport W H O, gdzie jednoznacznie powiedziano, że dzieci do drugiego roku życia mają zakaz używania telefonów, bo około drugiego roku życia całkowicie się formuje bariera krew-mózg, a dzieci do, do piątego roku życia mogą maksymalnie godzinę dziennie korzystać z telefonu.
Mm.
To niech sobie pan wyobrazi, gdzie dzisiaj widzimy masę osób, które mają smartfony w rękach.
Mówiłem, żeby iPada nie dawać.
Generalnie wszystko właśnie sprowadza się do tego, że jesteśmy bombardowani promieniowaniem elektromagnetycznym. Jeśli świadomie lub yy, nieświadomie, to jest jedna kwestia, bo to ja za siebie odpowiadam, ale jeśli ktoś panu stawia maszt na przykład pięćdziesiąt metrów od miejsca, w którym pan mieszka I dwadzieścia cztery godziny na dobę jest pan promieniowany, napromieniowywany, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku i nie może pan sobie zwyczajnie pójść i wyłączyć sobie przyciskiem tego. I my właśnie prote-, protestujemy przeciwko temu, że ktoś na siłę chce, y, po prostu nas uszczęśliwić.
Właśnie mamy tutaj mieszkańców, znaczy nie udało mi się stać, jak, jak nie to chodzi o osiedle, ale właśnie ludzi, którzy mają znaleźć się w bezpośredniej bliskości właśnie takowej wieży, która pięć G ma emitować. I to moglibyśmy się dowiedzieć, o co, w jakie miejsce chodzi?
Ja panu powiem może jeszcze, może jeszcze troszkę inaczej, jak to w ogóle wygląda.
Tak, tak.
Po pierwsze, pie-, pie-, technologii pięć G w Polsce jeszcze nie ma, więc proszę nie puszczać żadnej kaczki dziennikarskiej do mediów.
Nie, nie, absolutnie.
Chodzi po prostu o kwestię innego typu. Nawet jeśli, jeśli mamy technologię dwa G, trzy G czy cztery G L T E, jest, ale dopiero od dwóch tygodni tam testowano.
Jest w Korei, ustaliliśmy, prawda?
U nas jest póki co y, technologia cztery G jako najbardziej rozwinięta, czyli technologia L T E.
Mm.
Ale kwestia jest tego typu, że tak jak już wcześniej powiedziałem, najważniejszy jest czas, czas ekspozycji i to, jak długo przebywamy w tym niekorzystnym dla siebie środowisku. Jest i gęstość właśnie tego sygnału, który ma miejsce, kiedy na przykład
A, a czy były jakieś badania dotyczące L T E właśnie?
jest około dwudziestu pięciu tysięcy badań robionych od lat sześćdziesiątych do lat dziewięćdziesiątych, ale jedynie w wojsku, a od lat dziewięćdziesiątych po dzień dzisiejszy na rynku cywilnym, ze względu na to, że pierwsza stacja bazowa w Polsce powstała tutaj pod Warszawą w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. I od tego dnia datujemy rozwój sieci komórkowej.
Centertela chyba masz, tak.
Tak. I od tego roku datujemy rozwój sieci komórkowej w Polsce, ale to była zaledwie sieć dwa G, która w zupełnie innych pasmach, że tak powiem, nadawała.
Czyli ona idzie coraz wyżej, w sensie, tak?
Tak, i problem polega na tym, że im wyższa częstotliwość, tym skraca się czas zachorowania. Czyli tak jak kiedyś trzeba było dziesięć do piętnastu lat zachorować albo i więcej, to teraz jest to czasami kwestia kilku lat. Ja na przykład powiem na przykładzie województwa, z którego jestem. Ja pochodzę z miejscowości Lipiany, godzinę drogi od Szczecina. Przyjechaliśmy specjalnie na protest właśnie z województwa zachodniopomorskiego.
Kawał drogi.
I problem właśnie jest po prostu ogromny, bo nawet spotykając się z włodarzami Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska na spotkaniu Komisji Połączonej Ochrony Środowiska i Rolnictwa w Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego, jednoznacznie przyznali, że nie mają ludzi, żeby skontrolować tak ogromną ilość anten, a w województwie zachodniopomorskim jest to pięć tysięcy anten, a mają zaledwie zespół dwudziestu sześciu osób, z czego dziewięć jest nieobecnych.
Mm.
No niech sobie pan pomyśli, ile osób można wysłać w teren w przeciągu trzystu sześćdziesięciu pięciu dni. Niech będzie to jedna antena na dzień.
Ale czemu my to mamy robić? W sensie na całym świecie ta technologia ma wchodzić. Pan powiedział, sam w Korei już weszła.
Nie na całym świecie.
Czemu na ile było?
A mogę coś powiedzieć?
Tak, tak, to oczywiście.
Ja bym chciał wymienić miasta na świecie, a także jeden kraj, które zablokowały już pięć G. Jest to między innymi Bruksela.
Aha.
I zacytuję tu może minister środowiska regionu Brukseli.
A mianowicie ludzie z Brukseli nie będą świnkami, królikami doświadczalnymi i ich zdrowie nie sprzedam dla zysku.
Mhm.
To jest Bruksela. Ponadto Florencja we Włoszech także powiedziała nie do pięć G. Również dzielnica Rzymu powiedziała nie. Kan...
No próbowaliśmy streamować z Brukseli ostatnio i...
Ciekawą rzecz zrobiła Rosja, ponieważ Ministerstwo Obrony w Rosji odmówiła transferu danych do pięć G, ale ten ruch skutecznie zablokował pięć G na kilka lat, czyli można powiedzieć pośrednio Rosja też zablokowała pięć G, czyli coś jest na rzeczy.
Mm. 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 Czyli a to czemu w Polsce nie ma na przykład polityków, którzy, czemu nikt jakby w sferze publicznej nie,
Dobre pytanie,
Jest,
nie...
dobre pytanie.
jest poseł Maja, Ma, Ma, Majka.
Dziękuję.
Jest poseł Majka, tak.
Tak jest, z jakiej partii?
Jest niezrzeszony, jest jak najbardziej
Nie zrzeszony.
Ja bym chciał jeszcze jedną rzecz
proludzki.
Tak.
dodać. Nie wiem, czy, czy Państwo sobie w ogóle zdają sprawę, ale tutaj też wchodzi w grę przede wszystkim kwestia funduszy emerytalnych.
Mm.
Zostały ogromne pieniądze wpompowane z, z O F E, z funduszy emerytalnych w rozwój technologii bezprzewodowej w Polsce i jest to w pewnym sensie gwarantem tego, że ta inwestycja się zwróci, czyli będą pieniądze na te emerytury.
No tak, i nie będzie potem, no.
A dobrze wiemy, że zostało to ludziom odebrane w dwóch partiach.
Mm.
Najpierw zostało sto pięćdziesiąt miliardów ukradzione przez P O, P O, a później w dwóch transzach teraz robi to kolejny rząd i, i być może po prostu zwyczajnie teraz pan zrozumie, dlaczego jest taki silny nacisk, żeby rozwijać tą technologię, ze względu na to, że zostały ogromne środki w to wpompowane i nie można sobie pozwolić.
Nie dość, że duże pieniądze, to jeszcze w dodatku jakby od, strach przed odpowiedzialnością tych, którzy te pieniądze wzięli, tak?
Tak, tak. I, i to myślę, że prostymi słowami tak należałoby o tym mówić i, e, i chcielibyśmy przede wszystkim wyjść na ludzi świadomych,
To depopulacja planowana dla
Dzika depopulacja, spychania na krawędź świata, tak?
e, a nie na jakąś grupę oszołomów.
No, jak wcześniej było, no.
Przyjechaliśmy tutaj specjalnie, żeby obudzić innych ludzi, bo ja osobiście pochowałem babcię na białaczkę.
Mm.
E, z-, d-, mamy dostęp do dokumentacji z Niemiec.
Oczywiście bardzo mi przykro, ale też nie ma pan, pan pewności, że promieniowanie było przy...
A tak właśnie mam, bo mam badania jednoznacznie świadczące o tym, z Niemiec chociażby, które pokazują, że w momencie, kiedy osoba zamieszkuje blisko stacji bazowej, w, w, w przedziale od piątego roku do dziesiątego statystycznie dziewięćdziesiąt pięć procent zaczyna chorować na różne odmiany nowotworów, osiemdziesiąt procent to jest białaczka i moja babcia zaczęła chorować od, w dziewięćdziesiątym siódmym roku nam postawili maszt, w dwa tysiące piątym roku zachorowała, w dwa tysiące trzynastym zmarła.
Tak? A. Mm. Mm.
Mój dziadek miał chorobę Parkinsona, zachorował pół roku po mojej babci i choroba Parkinsona jest jedną z chorób neurologicznych, które najczęściej występują pośród populacji mieszkających blisko masztów bazowych sieci G S M.
Tak. Czyli może nam się tworzy, może nam się tworzy taki nowy, nowa kategoria
Jest to fakt niezaprzeczalny.
Ale to y,
społeczeństwa, gdzie ludzie bogaci będą zamieszkiwali rejony e, d, d, naprawdę wolne od promieniowania, a e, ludzie biedniejsi będą spychani tam, gdzie to promieniowanie będzie wyższe.
choroba nowotworowa to jest jeden z aspektów. Głównym aspektem to jest właśnie totalna kontrola wszystkich ludzi. Dlatego jest to pięć G, bo to jest przesył
Ta technologia pięć G łączy wiele systemów, do których wprowadzamy wszystkie urządzenia elektroniczne, elektryczne, także medyczne, nasze rozruszniki serca, jakieś tam inne rzeczy medyczne.
Hmm?
I wtedy, no, a, a generalnie też będą skonfigurowane z naszymi falami mózgowymi, czyli będzie to totalne podsłuchiwanie, podglądywanie nas samych.
Policja myśli się kłania po prostu.
Oczywiście, no dokładnie tak, to jest Orwell.
Tak więc argumenty, tak, argumenty tych przeciwników tej technologii pięć G, pięć G mogliście, kochani, sami usłyszeć i sami sobie w własnym zakresie poczytać, czy też, tak? Tak, stojąc na słoneczku można się nabawić albo tak nowotworu, albo udaru słonecznego najzwyczajniejszego w świecie. W każdym razie, no, jak powiedziała ta jedna z pań, to, że samo to, że tutaj ci ludzie są, musi o czymś świadczyć, prawda? No bo, prawda, nie wszyscy.
No i ta konferencja w Sejmie, tak tutaj z panem posłem, także też już zobowiązuje ludzi do tego, że to są ważne tematy, o których społeczeństwo powinno wiedzieć, a tak naprawdę do tej pory nikt publicznie o tym nie mówi.
Planowane są generalnie kolejne konferencje, bo tak naprawdę nie, nie zapadły żadne postulaty.
Hmm? A kto jest wnioskodawcą tej konferencji? Właśnie, czy to wy jako grupa zorganizowana, czy...
Yy, Pan, pan poseł Sachajko, pan poseł do, doktor Sachajko był z nami podczas lutowego spotkania w Krakowie, gdzie został też zaproszony i obiecał nam, że po raz pierwszy zostanie dopuszczona do głosu strona społeczna, ze względu na to, że do tej pory zazwyczaj tylko przedstawicieli, przedstawiciele sieci komórkowych zabierały głos, a strona społeczna była po prostu celowo czy niecelowo pomijana, a przecież tak naprawdę strona społeczna stanowi większość społeczeństwa i tak
Naciski na posłów.
No.
naprawdę dotyczy każdego z nas. Pana to też doty- będzie dotyczyć, jeśli pewne rzeczy y, potoczą się po myśli tych, którzy bardzo to forsują, a po, na naszą niekorzyść, bo y, prawda jest taka, że nie będzie już w ogóle bezpiecznego miejsca, gdzie będzie się można przed tego typu promieniowaniem schować, ze względu na to, że by technologia pięć G mogła zadziałać, jedna antena od drugiej nie będzie mogła być postawiona w większej odległości niż sto pięćdziesiąt metrów wszędzie.
Czyli nie będzie ucieczki.
Nie będzie ucieczki i nikt, i nawet ci, którzy tak bardzo za tym optują, sami padną ofiarą swojej czy to bezmyślności, czy braku świadomości, bo zwyczajnie może być to po prostu użyte przeciwko nim. I tak jak ja już powiedziałem, ja jeszcze pamiętam jakieś względne czasy normalności e, i szacunku wobec bliźniego, tego, że jeden człowiek potrafił stanąć za drugim, nie pozwolił e, krzywdzić drugiego człowieka. Ale teraz to, co ja obserwuję od ostatnich dziesięciu lat, to widzę, że generalnie świat pędzi ku przepaści. Ale to nie jest tylko w tej tematyce. Generalnie są po prostu odgórne naciski, a ludzie y, mają się po prostu zgadzać na wszystko to, co władza by chciała. Y, y, tak, y, po prostu y, ma, Nad ich...
A kiedy było inaczej? Z drugiej strony zawsze władza chyba dąży do tego, żeby władzę utrzymać, żelazne prawo oligarchii.
Tak, tylko, tylko że ja zwyczajnie nie byłem takim świadomym człowiekiem, jak jeszcze na przykład dziesięć lat temu, tak? Teraz y, to, co wiem, y, informacje, do których mam dostęp, ludzie, z którymi rozmawiam, a y, moja wersja sprzed dziesięciu lat to jest niebo a ziemia i nie można dłużej milczeć, udawać, że nic się nie stało. Ja jestem z jednej strony...
Paradoksalnie, bo pewnie dzięki internetowi bardzo wiele informacji, a internet też jest niesiony tą technologią, szczególnie mieszkasz przecież pod Szczecinem, więc w małej miejscowości, więc też używasz pewnie cztery G L T E, prawda?
Ale nie, ja używam akurat światłowodów, bo mam doprowadzone światłowody i muszę panu przyznać, że w momencie jak zakupiliśmy miernik, e, pierwsze co zrobiłem, zobaczyłem jaki, jakie promieniowanie emituje mój router Wi-Fi.
A, no aha. Tak. Mm.
Zobaczyłem, że jest to norma dopuszczalna w Polsce, aczkolwiek znacznie powyżej e, bezpiecznej normy.
Mm.
I pierwsze co zrobiłem, to e, po prostu zwyczajnie e, przerzuciłem się na kabel. Sygnał nie zrywa, wszystko jest idealnie. Jedyny mankament był taki, że musiałem wywiercić kilka dziur w ścianie, po czym je zaszpachlować i pomalować farbą, ale myślę, że to jest mała cena za to, żeby korzystać z dorobku cywilizacji, jednocześnie nie narażając się na negatywne skutki nadmiernego promieniowania
No tak.
Ale nie
elektromagnetycznego.
Tak.
narażając innych, bo to, że my wyłączymy Wi-Fi, a sąsiad nie, to
Tak. Jeszcze chciałbym powiedzieć na temat miernika, który mamy.
Tak, o mamy, o właśnie, mamy tak, mamy miernik.
Jest to miernik zaprojektowany przez angielskich inżynierów.
To może włączymy go przy naszym, mamy tutaj e, to urządzenie do streamów, ono zawiera trzy karty SIM. Może zobaczymy, jaką będzie, e, czy nasz operator nie jest narażony na, tak.
Dobrze. Możemy pokazać generalnie, jak to wygląda.
Mm. Mamy tak, dwa i dwadzieścia osiem, to jest mój mikrofon, tak.
Rośnie, rośnie. Tutaj są dwie, dwie wartości. U góry jest wartość szczytowa, która jest rejestrowana od momentu włączenia miernika, to wolty na metr, czyli natężenie pola, a A V G to jest z, z angielskiego average, czyli średnia wartość pomiędzy minimalną wartością a maksymalną.
No, no, no. To, to są, aha. Aha.
Ale najważniejsza jest wartość szczytowa, czyli peak, bo wartość szczytowa to jest jednorazowa dawka promieniowania, jaką otrzymuje pana ciało.
Proszę. Puścicie mnie? A, a jaką, tak, jaką się, jak się to przekłada na herce na przykład właśnie, czy żeby miało jakieś, aha,
To nie przelicza się zupełnie na herce.
Gęstość mocy.
To jest gęstość mocy i, i natężenie pola.
gęstość mocy. Aha.
Mamy po lewej stronie natężenie pola, po prawej jest gęstość mocy.
Czyli w tym momencie mamy średnią, tak, tak, tak?
I chciałbym jeszcze jedną rzecz powiedzieć.
No.
W Polsce dzisiaj obowiązuje norma sto tysięcy, czyli w górnej, w górnej yy, tutaj granicy skali.
No to jesteśmy tutaj bezpieczni pod Sejmem, bo mamy pięć.
Nie, nie jesteśmy, bo to jest norma dopuszczalna w Polsce, ale nie czyni jej to bezpieczną, bo bezpieczna norma jest tutaj, gdzie pan ma jeden.
Aha. Aha. Aha.
I już to pan, pan profesor Ole Johansson ze Szwecji na konferencji.
A to nie jest tak, że teraz te wszystkie mikrofony, co tutaj są i kamery, że one nam tutaj...
One też, one też, poza komórkami jak najbardziej.
No.
Ale teraz widzimy, poskoczyło do sześć zero, czyli skala w mierniku się skończyła i jest powyżej nawet wartości dopuszczalnych, tylko ten miernik ma to do siebie, że on tylko y, bierze do górnej granicy tej skali.
Mm.
Musiałbym zakupić już urządzenie profesjonalne, ale to jest wydatek rzędu trzydziestu tysięcy euro.
Mm.
To urządzenie kosztowało w przybliżeniu tysiąc pięćset złotych.
Zostało zamówione z serwisu Amazon i każdy powinien takie urządzenie kupić.
Ile kosztuje?
tysiąc pięćset złotych z przesyłką, przeliczając z dolarów amerykańskich. Od końca zeszłego roku można się tutaj w tym miejscu podłączyć.
A to jest... Aha, czyli może słuchawki można, okej, tak, tak, no okej, okej.
Potrzyma.
Można kupić go też już w Polsce, bo został zwyczajnie założony sklep internetowy, tylko to jest koszt rzędu tysiąc osiemset pięćdziesiąt złotych.
Okay. Państwo słyszą. Mm.
To lepiej zamówić z zagranicy, ma się trzysta pięćdziesiąt złotych w kieszeni.
Mm.
Ale proszę usłyszeć ten ciągły sygnał. To jest ciągła dawka promieniowania, nawet nie ma możliwości spadku tego.
No jest, tak.
No niech sobie pan wyobrazi, że ktoś zmusza pana, żeby przebywał w takim środowisku, w takim otoczeniu. Ja najgorszemu wrogowi tego nie życzę.
Ale to pokazuje, to jest pokazane, że to jest poniżej sześć zero.
Nie, powyżej, powyżej.
Że...
Jest większa wartość niż sześć zero, nie mniejsza. Jest, jest większa, mniejsza jest sześć zero, większa jest...
Skill znacznie matematyce, weź zobacz tutaj. Pokażę. Można?
Proszę zobaczyć, jest znak większości, czyli jest powyżej sześć zero wolta na metr, tak?
Czyli Skill, tak? No to jest dobrze, jest powyżej.
Jacy?
Jest powyżej. I teraz jest problem tego typu, że można mieć technologię i jednocześnie być przy tych dolnych granicach. Są dwie technologie w Polsce, które są już dostępne. To jest tak zwana technologia światłowodowa, to jest tylko wiązka światła w kablu i Li-Fi.
Dobrze, jakby ktoś za bardzo technikalnie nie wchodźmy, jakby ktoś chciał nabyć, to gdzie szukać? Jakiś adres, strony.
Yy, proszę wpisać nazwę tego miernika, to jest, to jest Acoustimeter A M dziesięć, wpisać na Amazonie.
Ako... Acoustimeter A M dziesięć.
Yy, cena jest około trzysta siedemdziesiąt dolarów, a jeśli yy, w Polsce można, z tego co wiem, to jest chyba E M Fields kropka P L, taka strona yy, założona przez jednego z endo-, Absolutnie, to nie jest żadna rekomendacja.
Ale w Polsce też można kupić, tak? Pan nie jest związany w żaden sposób.
My to zakupiliśmy za prywatne pieniądze i składali się mieszkańcy naszej miejscowości ze względu na to, że chcą nam postawić czwarty maszt, a mamy już trzy maszty.
Hmm?
Na moim osiedlu nie ma... Yy, to jest osiedle Barli-, Barlinecka przy, yy, w Lipianach w powiecie pyrzyckim.
Dobrze. Też nie wchodźmy jakoś, nie wchodźmy jakoś, nie wchodźmy jakoś skrajnie, nie wchodźmy. Dlaczego nie? No ty nie kupisz, może ktoś inny kupi. Nie wchodźmy jakoś za mocno w technikalia, podziękujemy bardzo tą bardzo obszerną
Tak to wygląda. Tutaj widać model A M dziesięć na dole i częstotliwość, jaka jest mierzona, pomiędzy dwieście megaherców a osiem gigaherców.
na P T P, na kanale P T P, tylko na ziemi czyli pewnie będzie potem zapis yy, albo no pewnie albo skrótowy, albo pyta, pyta, jak pytanie, to pyta kropka p l, że pyta, jak w tym, w odmianie.
Cała technologia bezprzewodowa znajduje się w tym przedziale częstotliwości.
Stańmy, zejdźmy kawałek ze słońca, kochani, bo oczywiście tutaj
Jednym miejscu
się boi, że ten?